No to co? Pokażę Wam teraz, o co chodzi z tym wzorem, o co chodzi z tą piramidką i jak ją przekształcać tak, żeby móc obliczyć każdą z tych składowych, czyli napięcie, natężenie i rezystancję w naszym układzie. No to jedziemy. No i okej, mamy tutaj tą piramidkę, możemy sobie u góry napisać jeszcze, że U to się równa I razy R, tak? Taki jest podstawowy wzór, który trzeba wykuć na blachę. I co teraz? No jak chcemy obliczyć nasze napięcie. Załóżmy, że mamy takie zadanie. Zapiszę sobie zadanie pierwsze. Chcemy wyliczyć, jaką baterię musimy użyć, żeby w układzie popłynął prąd na przykład o wartości 20 mA. I w układzie będzie tylko rezystor, czyli będziemy mieć taki układ, że tu będzie bateryjka. Na razie nie znamy jeszcze symbolu, więc narysuję o taką bateryjkę. I tutaj od bateryjki idziemy sobie, tu jest rezystor i tutaj wraca do bateryjki. Totalnie bezsensowny układ, nic on nam by nie dał, ale dopiero niedługo przejdziemy sobie do tych bardziej skomplikowanych i do wyliczania, więc na razie skupmy się na tych podstawowych. I co my tu wiemy? Nie znamy U, chcemy sobie obliczyć U, czyli napięcie, czyli chcemy obliczyć, jaka ta bateria powinna być, ale wiemy, że I, czyli natężenie, ma wynosić 20 mA. Pamiętajcie, że te wszystkie obliczenia robimy w podstawowych jednostkach, czyli wolty, ampery i ohmy, tak? Czyli musimy sobie miliampery zamienić na ampery. To ile to będzie? No to musimy podzielić przez 1000, żeby uzyskać ampery. Więc I to się równa. Musimy przesunąć o 3 pozycje w lewo, przecinek, więc to będzie 0,02 ampera, tak? Bo jakbyśmy teraz pomnożyli, to będzie raz, 2 i 3, czyli 20 miliamperów. No i dobra, co dalej? No rezystancja, jaka ma być rezystancja? No załóżmy, że mamy nasz opornik, mamy tylko jeden opornik i on ma wartość na przykład 400 ohmów, ok? Czyli tutaj będziemy mieć 400 R, więc możemy sobie wpisać 400 R. Jaką baterią musimy zasilić ten cały układ? No podstawiamy do wzoru, czyli U równa się I razy R. Zatem U równa się I, czyli 0,02 ampera razy 400 R. Ok? I to się równa ile? No tutaj razy 4, czyli będzie 8 i 2 zera, czyli 2 przecinki w prawo, czyli 1,2, czyli będzie po prostu 8 V.
Czyli żeby taki układ stworzyć i żeby tutaj płynął prąd o wartości 20 mA, przy rezystorze 400 ohmów potrzebujemy baterię 8V. No dobra, to było łatwe, a co na przykład jeżeli chodzi o zadanie drugie? Tutaj na przykład mamy podaną baterię. Załóżmy, że mamy baterię 9V. Mamy ten sam układ, tak? Narysuję go może jeszcze raz. Tu będzie bateria, tu będzie rezystor i tu wraca sobie do baterii. I tutaj powiedzmy, że chcemy mieć natężenie o wartości 30 mA i nie wiemy, jakiego użyć rezystora, czyli rezystor to jest nasza szukana, niewiadoma, tak? Nie wiemy. Wiemy, że mamy baterię, leży sobie u nas bateria 9V. Wiemy, że chcemy mieć 30 mA natężenia, więc jaki rezystor musimy zastosować? No to z tej piramidki musimy sobie zobaczyć, jak to działa. U góry mamy U, więc odczytujemy to, że U to się równa i to, co na dole, I razy R. A jeżeli mamy tutaj R, to to się równa to, co u góry, dzielone na to, co z boku, czyli U dzielone na I. Dobra? A jeżeli chcemy I obliczyć, to też I to się równa, U mamy u góry, więc wpisujemy U i dzielimy na R. W ten sposób. A gdybyśmy nie mieli piramidki, to jak to możemy zrobić? No też z tego wzoru głównego, czyli mamy U to się równa I razy R. No i teraz, jeżeli chcemy obliczyć I, no to musimy pozbyć się tego R, prawda? No to dzielimy przez R. No i wtedy będzie U przez R to się równa I. Zobaczcie, to samo, prawda? Tylko że tu I mamy z prawej strony, no ale to nie ma żadnego znaczenia, bo to jest to samo, co I to się równa U przez R. A jeżeli chcemy obliczyć R, no to oczywiście tu może to zapiszę, U to się równa I razy R i my chcemy obliczyć R, tak jak w naszym przypadku teraz, no to musimy pozbyć się I, które jest koło R, czyli dzielimy przez I. Wtedy R to się równa U przez I. Więc możemy sobie zastosować teraz ten wzór do naszego przykładu, czyli R to się równa U przez I. No to co? Podstawiamy, czyli R to się równa, U to jest 9 V dzielone przez I, czyli 30 mA, tak? Tylko pamiętamy, że miliampery musimy zamienić na ampery, więc tu możemy sobie dać znak równości i ile to będzie amperów? No amper jest większy, czyli musimy podzielić przez 1000, czyli to będzie 0,03 ampera. Więc teraz dalej tutaj wpisujemy, że to jest 9V, czyli 9 V, podzielić na 0,03 ampera. I to się równa.
No i teraz jak sobie na kalkulatorze to podzielicie, albo możemy sobie to zapisać w ten sposób, że to jest 9V i dzielenie zamieniamy na mnożenie, czyli to będzie zamiast, bo normalnie to moglibyśmy to zapisać jako tak, że 9 V dzielone na, tu jest 3 setne, tak? Czyli moglibyśmy to zapisać w ten sposób, 3 setne ampera, tak? A to się równa, teraz dzielenie zamieniamy na mnożenie, więc będzie 9V razy 100 trzecich ampera. To się równa. No i tu dziewiątka z trójką się skraca, tu zostaje 3, więc 3 razy 100 to jest 300 R, czyli 300 ohmów, tak? Czyli takiego właśnie potrzebujemy opornika. No i już, tak to mniej więcej wygląda. Jeżeli to jest dla Was zbyt trudne, no spokojnie, nie przejmujcie się. Nie potrzebujemy tego aż tak, żeby ukończyć ten kurs. To jest taki dodatek, żeby Wam pokazać mniej więcej, jak to się wylicza. To będzie w bardziej zaawansowanych treściach. No chciałem pokazać po prostu, jeżeli ktoś by był tym zainteresowany, jak to się robi, ale wcale nie musicie tego znać. No to wracamy sobie do prezentacji. I tutaj mamy kolejny taki przykład, gdzie obliczamy właśnie natężenie, czyli mniej więcej właśnie to, co robiliśmy przed chwilą. Mamy przykład, który potwierdza zależność przedstawione przez prawo Ohma. No i załóżmy, że chcemy obliczyć wartość natężenia płynącego w układzie złożonym z baterii 3V i rezystora 1K. No i tu widzimy, że mamy U równe 3 V, R to się równa 1K, czyli 1000 R, bo zamieniamy zawsze na te jednostki podstawowe. Przekształcamy wzór zgodnie z tym, co Wam już pokazałem. No i teraz zobaczcie coś ciekawego po prawej stronie. Z wyliczeń nam wynika, że wartość płynącego prądu powinna wynosić 3 mA. Jednak Tinkercad pokazuje nam wartość zbliżoną, czyli 2,97, trochę mniej niż 3 mA, prawda? Ale to jest w dalszym ciągu w porządku, tak ma być. Ponieważ nie wiem, czy pamiętacie, ale wcześniej mówiliśmy o tej rezystancji wewnętrznej baterii, że im więcej chcemy z baterii wycisnąć, tym mniej ona nam podaje napięcia, prawda? Było coś takiego. No i właśnie to jest tym spowodowane, że jeżeli chcemy pobrać jakiś prąd, to bateria musi coraz ciężej pracować i mniej tego napięcia nam podaje. Dlatego te wyniki nie są takie dokładne. Prawo Ohma pokazuje nam taki idealny schemat, a oprócz tego no trzeba troszkę bardziej się zagłębić w takie bardziej zaawansowane opcje. No i wtedy możemy sobie właśnie to już wyliczyć z taką większą dokładnością. Ale takie wyliczenia, które widzicie tutaj, takie przybliżone, są oczywiście jak najbardziej w porządku, bo drugą kwestią jest też to, że wszystkie komponenty elektroniczne mają jakiś zakres tolerancji, więc nie zawsze one są dokładnie takie, jak są opisane, że tu na przykład mamy 1 kOhm ten rezystor, To wcale nie znaczy, że on dokładnie ma 1 kOhm, że on ma dokładnie 1000 ohmów. On może mieć na przykład 998 ohmów i tak dalej, tak? Czyli zawsze będziemy mieć ten margines błędu. I z tym trzeba się liczyć, trzeba o tym pamiętać i to jest jak najbardziej w porządku.